Hej, dzisiaj chciałabym poruszyć kwestię bardzo bliską mojemu sercu i tak jak możecie już na naszym kanale znaleźć odcinki dotyczące leków SSRI czy leku uspokajającego, którym jest Xanax i mechanizmów ich działania, tak dzisiaj chciałabym poruszyć kwestię innego, bardzo potężnego narzędzia, które jest stworzone właśnie po to, żeby wspierać nasze zdrowie psychiczne. Mowa będzie o psychoterapii i chciałabym opowiedzieć o tym przede wszystkim, dlaczego całym sercem wierzę w jej działanie i jakie mogą być korzyści z tej całej, można trochę powiedzieć, magicznej otoczki, która wokół tego procesu zachodzi, oraz o tym, jakie są możliwości podjęcia takiej terapii, w jakich nurtach można terapię przechodzić i komu są one dedykowane. Także zapraszam Was do posłuchania. Zacznę od tego, dlaczego uważam, że psychoterapia jest tak ważnym, uniwersalnym doświadczeniem, którego tak naprawdę mogłabym z ręką na sercu powiedzieć, że życzę każdemu doświadczyć. Przede wszystkim jest to takie doświadczenie, które pozwala nam na pogłębienie relacji z samym sobą, zrozumienie pewnych procesów i mechanizmów, które w środku naszego serca i mózgu zachodzą i życie w dużo większej zgodzie z tym, czego tak naprawdę od życia pragniemy. Na szczęście aktualnie możemy zauważyć, że jest coraz bardziej rozbudowana taka świadomość dotycząca właśnie tej sprawczości psychoterapii. Jednak w wielu kręgach wciąż jest ona traktowana jako narzędzie wykorzystywane jedynie do pomocy osobom, które zmagają się z jakimś konkretnym problemem. A rzadko spotykamy się z takim poglądem, że jest to tak naprawdę ogólnodostępna forma samorozwoju i polepszenia jakości życia. Oczywiście może ona pełnić również taką funkcję wsparcia w jakiejś trudnej sytuacji albo w jakimś problemie, jednak docelowo i tak bazowo pozwala ona na polepszenie jakości całego życia i bez wątpienia jest warta podjęcia całego wysiłku, zaangażowania zarówno emocjonalnego, jak i czasowego. Często również niestety pieniężnego, ale jest dużo opcji bezpłatnych aktualnie na rynku, coraz więcej możliwości takich, gdzie faktycznie można w taki sposób się rozwijać, bo efekty naprawdę przynoszą niesamowite zmiany.
których możemy się spodziewać i oczekiwać po przejściu takiego procesu. Więc jeśli taka forma rozwoju brzmi już dla kogoś przekonująco lub jakieś konkretne doświadczenia lub przeżywane emocje wydają się wymagać właśnie takiej współpracy z psychoterapeutą, warto się zastanowić nad tym, z czego tak naprawdę możemy wybierać. I teraz nurtów psychoterapii jest wiele. 4 z nich są takimi najpopularniejszymi, na które możemy najczęściej trafić i też można śmiało powiedzieć, że najbardziej uniwersalnymi. Chciałabym troszeczkę o nich opowiedzieć, wyjaśnić, komu są dedykowane konkretne nurty i na czym będą polegały. Pierwszym nurtem w psychoterapii, o którym chciałabym powiedzieć, jest terapia poznawczo-behawioralna. Polega ona na współpracy z terapeutą, której celem jest nauczenie się nowych wzorców myślenia i nowych reakcji w jakichś konkretnych sytuacjach, które są dla osoby po prostu w przeżywaniu ciężkie lub sprawiające dyskomfort i przearanżowaniu tego sposobu myślenia na taki, który będzie dla niej swobodniejszy i bardziej komfortowy, umożliwiający normalne funkcjonowanie. Ten rodzaj terapii trwa najkrócej, bo takie spotkania mogą trwać od miesiąca do kilku miesięcy i zazwyczaj po tym czasie pacjent ma wyuczone takie zachowania, które pozwalają mu w dalszej perspektywie pracować samemu ze sobą i pomagać samemu sobie podczas doświadczania takich trudnych sytuacji, które wcześniej wprawiały go na przykład w jakąś taką mieszaninę złych emocji i nie mógł z nich samodzielnie wybrnąć. Najczęściej terapię poznawczo-behawioralną wykorzystuje się przy leczeniu zaburzeń lękowych, depresyjnych, ale również zaburzeń osobowości. Kolejnym popularnym rodzajem psychoterapii jest psychoterapia analityczna, której ojcem jest Freud i można pomyśleć o niej, że jest to dosyć ciężki proces terapeutyczny, ze względu na to, że opiera się na analizowaniu wczesnych doświadczeń, które później mogą w jakiś sposób wpływać na aktualnie przeżywane trudne emocje i psychoterapeuta pomaga w jakiś sposób pacjentowi odnieść jakieś doświadczenia z przeszłości do tego, co teraz kieruje nim w życiu.
Jest to taki rodzaj współpracy, gdzie psychoterapeuta nie mówi za dużo, większość czasu jest wypełnione rozmową pacjenta, więc dla kogoś może taki rodzaj być przytłaczający, jednak nie można umniejszyć efektom, które przynosi również taki rodzaj terapii. Najczęściej będzie ona wykorzystywana w walce z lękiem albo z obniżonym poczuciem nastroju, ale też w różnych innych sytuacjach, kiedy ktoś potrzebuje po prostu zwiększyć połączenie z samym sobą i poprawić jakość swojego życia. Trzecim nurtem w psychoterapii, który również jest często spotykany, będzie psychoterapia psychodynamiczna. W przypadku tej terapii ważne jest, by relacja pomiędzy pacjentem a terapeutą była zbudowana w odpowiadający obojgu sposób, ponieważ w tym przypadku psychoterapeuta na podstawie rozmowy z pacjentem pomaga mu zwrócić uwagę na pewne konkretne wydarzenia albo konkretne kwestie, które mogą być znaczące dla jego rozwoju i dla jakiegoś takiego przejścia do kolejnej fazy, no właśnie, czy rozwoju, czy takiego po prostu poczucia dobrostanu. Ten rodzaj psychoterapii często jest długotrwały i ważne jest, żeby dać sobie właśnie ten czas, żeby nie wyglądało to w taki sposób, że przychodząc na terapię zakładamy, że okej, przez pół roku będę pracował i jestem gotów na takie zaangażowanie emocjonalne, ale takie postawienie sobie deadline'u może być bardzo stresujące i ograniczające. A w tym rodzaju terapii chodzi o to, żeby właśnie dać sobie ten czas i zobaczyć, w jaki sposób nasze ciało i nasz umysł będzie odpowiadał na rozwój, który oferuje taki rodzaj zbliżenia z samym sobą przy pomocy terapeuty. Ostatni rodzaj psychoterapii, o którym chciałabym opowiedzieć, to psychoterapia Gestalt. Polega ona na pracy samodzielnie, to znaczy w parze, pacjent-psychoterapeuta, lub może też odbywać się na zasadzie terapii grupowej. I jej głównym celem jest polepszenie relacji z samym sobą, polepszenie spojrzenia na samego siebie, takie docenienie i dogłębne poznanie swoich Dobrych i ważnych cech, gdzie też zwraca się uwagę na to, że każda osobowość i każdy człowiek jest taką wielopoziomową strukturą i daje się nacisk na to, żeby każdą z tych struktur odpowiednio docenić. Więc ten rodzaj terapii polecany jest każdemu, kto chce zwiększyć połączenie, taką konekcję z wewnętrznym sobą i w ten sposób polepszyć jakość swojego życia, podnieść też jakąś taką opinię na swój temat. Podsumowując, chciałabym rzucić na psychoterapię światło, które będzie pokazywało ją w taki sposób, że również jest to niesamowicie silny, można powiedzieć, myślę, lek, który polega na naszej pracy, więc nie jest to na tyle prosta droga, że tak jak w przypadku tych innych pomocy, po które oczywiście też możemy sięgać, zażyjemy sobie tabletkę i będziemy czuli się lepiej, ale właśnie wymaga od nas tego zaangażowania, pracy. Nie jest to łatwy proces, ale jest niesamowicie warty tego, jaką osobą jesteśmy po jego przebyciu. Więc warto też ją traktować jako po prostu taki proces, którego kierunku tak naprawdę nigdy nie możemy się w 100% spodziewać, ale jesteśmy pewni, że po przebyciu go nasza jakość życia będzie po prostu lepsza. Więc na podstawie tych typów, o których powiedziałam, można zastanowić się, który będzie najbardziej adekwatny do osoby, sposobu, w który jej się komfortowo pracuje i otwiera, ale też do sytuacji, w której w danym momencie się znajduje i wybrać sobie go tak, żeby to było dla nas jak najbardziej komfortowe, ale też jak najbardziej rozwijające.
Możesz teraz do tej kamery.
Dobra, tą ostatnią część tak zrobię.
A zazdrosny?
Dobra, i teraz chcę podsumować. To do której kamery mi radzicie podsumować?
No do tamtej.
Do głównej? Przepraszam. <laughs> Do głównej jeden.
Za co?
<laughs> Albo nie, żeby nie było takiego wartościowania, to do głównej Mateusz.
Do lepszej czy albo do gorszej? <laughs>
Chciałabyś coś powtórzyć? Bo ja uważam, że nie potrzeba.
Też myślę, że nie.
Możesz też kogoś pozdrowić.
<laughs>
<laughs>
Dobra, to ja włączam nagrywanie.
Nie, też myślę, że wszystko jest.
Brawo. Brawo!
Brawo!
Nie, no brawo dla państwa kamerzystów. I ten, że wszystko takie piękne.